Ostatnia msza Hitlera Adolf Hitler był ochrzczony w wierze katolickiej, ale od swojej wiary odszedł dosyć szybko. Zastanawiałeś się jednak, kiedy po raz ostatni kanclerz III Rzeszy mógł uczestniczyć w mszy świętej, subskrybuj mój kanał i oglądaj dalej. Dzięki. W maju 1935 roku umiera Józef Piłsudski, do którego Hitler czuł autentyczny szacunek za to, że polski marszałek zdobył się na porozumienie z Niemcami z 1934 roku. Obie strony zdawały sobie sprawę, że zawarte porozumienie jest oczywiście tymczasowe. Gdy zmarł Piłsudski, Hitler osobiście zaangażował się w uroczystości żałobne, które miały miejsce w Berlinie. Marszałka opętniono na sesji Reichstagu, a 18 maja, w dniu pogrzebu Pisuckiego na Wawelu, Adolf Hitler wziął udział w żałobnych w Berlinie na katedrze pod wezwaniem świętej Jadwigi. W kościele wystawiono symboliczną trumnę opętniającą Mieza Pisuckiego, a Hitler zajmował honorowe miejsce tuż obok licznych dygnitarzy nazistowskich. Udział w tych uroczystościach żałobnych miał na celu zademonstrowanie woli poszanowania dobrych stosunków z Polską i potrzebę ich nieustannego rozwijania. A jeżeli chcesz wiedzieć, jaką politykę wobec Hitlera prowadził Józef Pisucki, koniecznie zobacz moją rozmowę z profesorem Markiem Kornatem. Link w opisie.